Cześć! Siódme Ogólnopolskie Forum Służby B H P za nami. osiemnastego dziewiętnastego września w Warszawie odbył się ten event. Miałem przyjemność w nim uczestniczyć i chciałem się krótko podzielić moimi wnioskami i obserwacjami z tego wydarzenia. Całemu temu forum przyświecała taka myśl, hasło przewodnie: nowe oblicze bezpieczeństwa z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, czyli A I. Jeżeli chodzi o podział tego wydarzenia na dwa dni, pierwszy dzień to świat prelekcji, różnego rodzaju paneli dyskusyjnych, a drugi to warsztaty z partnerami tego wydarzenia, gdzie mogliśmy zadawać pytania, a praktycy odpowiadali w aspekcie ich produktów bądź też innych tematów, które nas nurtowały, nas uczestników na tym wydarzeniu. Pierwszy dzień, tak jak powiedziałem, świat prelekcji. Mieliśmy wypowiedzi ludzi ze świata nauki, ludzi też, którzy w pewien sposób kreują warunki B H P w Polsce, między innymi główny inspektor pracy. I tutaj z tych siedmiu prelekcji na uwagę moim akurat zdaniem e, zasługują trzy. Po pierwsze wystąpienie doktora inżyniera Krzysztofa Kaczorka o sztucznej inteligencji w procesach budowlanych. Bardzo ciekawy wątek poruszyła pani Agnieszka Szczygielska, dyrektor C I O P, w którym to zainspirowała mnie, że tak naprawdę, jeżeli mówimy o A I, o tworzeniu jakichś modeli, to tak naprawdę musimy uwzględnić przede wszystkim człowieka w tym procesie. I bardzo też ciekawy z mojego punktu widzenia, myślę też, że innym też się podobało, wystąpienie doktora habilitowanego inżyniera Marcina Krause, jeśli chodzi o szkolnictwo wyższe, o nauki, o możliwości zdobywania osiągnięć naukowych w dziedzinie B H P. I tu szczególnie dla tych, którzy gdzieś tam planują rozwój swojej kariery, być może naukowej w dziedzinie B H P, wszystkie zmiany, jakie nastąpiły w szkolnictwie wyższym, możliwości, jakie się otwierają, niektórym się może pozamykały, ale myślę, że troszeczkę to ewoluuje i kiedyś, kiedy ja studiowałem studia podyplomowe, to tak naprawdę jeden trend to były studia na różnych wydziałach zarządzania, gdzie było zarządzanie bezpieczeństwem i też początki gdzieś tam na innych uczelniach. Natomiast w tej chwili widzę, że zostało to troszeczkę zmienione i, i podzielone na trzy etapy. To, co przedstawił doktor e, habilitowany Marcin Krause, naprawdę mnie zaciekawiło. E, Mam nadzieję, że zarząd główny e, udostępni gdzieś tą prezentację dla tych, którzy nie byli, będą mogli sobie spokojnie ją obejrzeć i przeczytać, bo naprawdę warto z tych trzech prezentacji naprawdę każdy coś dla siebie może wyciągnąć. Zanim jeszcze tego pierwszego dnia rozpoczęliśmy panele dyskusyjne, zanim prelegenci zaczęli między sobą dyskutować, mieliśmy również rozdanie nagród w konkursie Służba B H P Najlepszy Doradca Pracodawcy. Uważam, że to jest świetne miejsce do nagradzania tych najbardziej aktywnych w Polsce specjalistów i inspektorów B H P. I po tym rozdaniu nagród była chwila przerwy, przerwa kawowa i coś się stało, czego kompletnie nie mogłem zrozumieć, a co otworzyło mi oczy na pewien aspekt. Natomiast no, o czym mowa? Sala zrobiła się pusta. Z około dwustu osób, które były na tej sali, zostało być może, być może dziewięćdziesiąt. Zrobiło się naprawdę bardzo pusto. Bardzo mm, uderzyło mnie to, bo pamiętam e, pierwsze forum B H P, gdzie było prawie czterystu uczestników, ludzi, którzy mm, chcieli w tym udział, chcieli coś, chcieli brać w tym udział, chcieli coś zmieniać, ale o tym później, o moich przemyśleniach e, e, tam, gdzie będę podsumowywał moje osobiste e, doznania i, e, i wnioski e, z tego eventu. Po tej krótkiej przerwie mieliśmy okazję brać udział w trzech panelach dyskusyjnych. Były one, były one w bardzo krótkim czasie i to tutaj nie chcę wyjść na hejtera, ale jeżeli chodzi o, o, o jako, jakieś wnioski na przyszłość, to jeżeli jest czterdzieści pięć minut na panel, ale jest pięciu uczestników, jakieś pięć minut wprowadzenia, dziesięć minut podsumowania, robi się trzydzieści minut tego mięsa do wypowiedzi, tego, tej przestrzeni dla e, e, prelegentów. Mamy pięć osób, no to jest po sześć minut, wypadałoby zadać po dwa pytania, no to trzy minuty na wypowiedź. Uważam, że jest to bardzo krótkie, a czasami jeszcze prelegenci wchodzą w interakcję między sobą, więc y, może na przyszłość trzeba się po prostu zastanowić, żeby zrobić może dwa panele, a y, po godzince z kawałkiem, tak żeby każdy miał swobodny, swobodny czas, do, swobodną przestrzeń do wypowiedzenia się i rozwinięcia jakiegoś tematu problemowego, który był tematem poszczególnych paneli. Drugiego dnia, drugiego dnia mieliśmy cztery sesje z partnerami i tu wreszcie czas pozwalał na prezentację możliwości, szczegółowe pytania i tak dalej. I uważam, że to świetny moment też na dyskutowanie też między nami, uczestnikami, o różnych rozwiązaniach, o doświadczeniach, które mieliśmy z tymi produktami bądź z podobnymi produktami. I, i ten drugi dzień bardziej kuluarowo i bardziej wymiana doświadczeń. Uważam, zdecydowanie taki dzień jest na takim evencie potrzebny. Podsumowanie. Jeżeli chodzi o moje odczucia i to, co być może jest nauką na przyszłość dla organizatorów, nie chciałbym też być brany za hejtera, bo absolutnie e, uważam, że w bezpieczeństwie każda inicjatywa e, jest potrzebna, bo jest ich po prostu mało i jeżeli rozwijamy się w jakiś sposób, to, e, to na pewno wpływa to dobrze na bezpieczeństwo. Natomiast mam takich kilka punktów, które chciałbym tutaj przytoczyć do przemyślenia na przyszłość. Przede wszystkim dało się zauważyć osamotnienie prezesa. Wspierały go może dwie, trzy osoby, jak na taki event, na tyle tematów, które się dzieją, no widać było, że trochę tych ludzi do organizacji jest za mało. I tutaj pytanie do całego zarządu głównego, czy, czy naprawdę nie było gdzie znaleźć dwóch, trzech jeszcze osób, bo wspierały go dwie, trzy osoby tak naprawdę na tym evencie i, i one dwoiły się, troiły, żeby, żeby jakoś to ogarnąć. Tak naprawdę ja wiem, że tu powiecie, że jestem spatrzony korporacją, jeżdżę po różnych konferencjach, po różnych eventach, wiem, jak to się odbywa i powiecie, że o, przerost formy nad treścią tutaj Stańczak wymyśla, ale naprawdę prezes nie jest od tego, żeby przełączać slajdy w prezentacji, pilnować, czy prelegenci dali prezentację, czy drobne upominki za współpracę są na miejscu i są gotowe do rozdania i tak dalej. Ja widziałem, że prezes naszego stowarzyszenia o, tak naprawdę wiele rzeczy ogarniał kompletnie sam i, i to nie powinno mieć miejsca. Naprawdę, czy to osoby z jego koła, dwie, trzy osoby dodatkowe, które, które by wspierały, bo tak jak mówię, na ten event no gdzieś ten team koło dziesięcioosobowy trzeba mieć, jeżeli chce się to dobrze zrobić z podziałem ról i takie sprawy organizatorskie nie powinny być zrzucane na prezesa, bo jego rola jest całkowicie inna, raczej reprezentacyjna. Więc tutaj e, jakaś nauka na przyszłość. Tematyka. E, czy w ogóle tematyka A I, e, zmia-, zmiany, które idą tutaj w tym aspekcie, są, to są realne potrzeby członków naszego Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pracowników Służby B H P? Czy lecimy po prostu po nowościach, bo taka jest moda i, i taki był może zamysł tutaj zarządu głównego, aby inspirować, wychodzić w innowacje. Być może tak było.
Obecne ceny rozwiązań A I, czas wdrażania, ilość nakładu pracy, której tak firmy muszą zrobić ze swoimi partnerami, którym podpiszą umowę, to tak naprawdę, drodzy Państwo, tylko firmy w dobrej kondycji finansowej mogą sobie na to pozwolić. Ja obserwuję ten rynek, jestem w branży, mam kontakty z wieloma B H P-owcami i rozmawiamy czasami na mniej seksowne tematy, jak pieniądze i organizacja w naszych firmach. To A I naprawdę, to gdzieś tam początki są tych rozwiązań i naprawdę jest wiele ważniejszych elementów w naszej codzienności, które należałoby poprawiać i na które nakładło, należałoby położyć po prostu nacisk, niż może A I, ale tak jak mówię, być może taki był zamysł zarządu głównego, aby inspirować, wchodzić w te innowacje. Być może forum też, też jest taką formą i tutaj w pewien, w pewien sposób rozumiem, ale może nakłaniam do tego, aby, aby wyjść trochę w, do takich przyziemnych tematów e, niż, niż A I. Ja kojarzę e, przez wiele lat, e, nie tylko przez forum organizowane e, eventy, ale też przez różnego rodzaju organizacje, między innymi przez Polską Izbę Przemysłu Chemicznego, czy przez partnerów zewnętrznych, na które byłem na te eventy zapraszany. To mam takie wrażenie, że kilka lat temu wszyscy mówili o przemyśle cztery zero, a nasza, nasze, nasze realne warunki, nasze środowisko pracy to jest przemysł dwa zero. I ten przeskok fajnie, że inspiruje, że gdzieś mamy możliwość dążenia, ale tak naprawdę ja chciałbym, żeby były też prelekcje, eventy w Polsce, które rozwiązują takie nasze przyziemne jakieś aspekty funkcjonowania służby B H P, które mamy w Polsce i problemów firm, z którymi my jako ludzie zatrudniani gdzieś tam w przemyśle się borykamy. Ale to tyle, nie będę, nie będę tu roztaczał dalszej, dalszej wizji na ten temat. Czas paneli dyskusyjnych. Naprawdę ludzie mieli bardzo ciekawe rzeczy do powiedzenia, bardzo fajne wnioski i tu należałoby po prostu najnormalniej w świecie dać im po prostu czas na to, żeby mogli się wypowiedzieć, dać im szansę zaprezentowania swojego punktu widzenia, swoich doświadczeń, podzielenia się swoją praktyką i tego, tego troszeczkę brakowało. Teraz kilka plusów, które chciałbym powiedzieć. Przede wszystkim świetna baza hotelowa, bardzo atrakcyjni partnerzy. Myślę, że ich rozwiązania i produkty były bliższe problemów uczestników. Widać było po pytaniach, szczególnie jeżeli chodzi o Chemika czy Milwaukee.
Było naprawdę widać zaangażowanie B H P-owców, którzy tam przyjechali i, i chęć takiego zdobycia, zdobycia tej wiedzy. I na zakończenie troszeczkę, troszeczkę szpilkę wbiję w nas, w nasze środowisko, jeżeli chodzi o służbę B H P. Co jest z nami nie tak? Na pierwszym forum służby B H P było czterysta osób. Byłem na tym forum z moim kolegą Zbyszkiem i patrzyliśmy z podziwem. Naprawdę czterysta osób przyjechało na pierwsze forum. No i za chwilę dowiedzieliśmy się, dlaczego tak licznie wszyscy stawili się. Nie, oni nie przyjechali po wiedzę. Oni przyjechali walczyć o to, aby służba B H P, żeby pracownik służby B H P, specjalista czy inspektor został wpisany na listę zawodów zaufania społecznego, czy jak to tam się nazywa. W każdym bądź razie głównie chodziło o to, żeby jeszcze sformalizować nasze zatrudnienie, sformalizować przystąpienie do tej grupy zawodowej. I jednym z postulatów najgłośniej dyskutowanych wtedy, pamiętam, na pierwszym forum służby B H P, było to, żeby wprowadzić ceny minimalne, taki taryfikator, że szkolenie wstępne to kosztuje nie mniej niż sto złotych, a coś tam kosztuje pięćdziesiąt złotych. Powiem tak, yy, oczywiście na całe szczęście nic z tego nie wyszło yy, i odniosłem takie wrażenie, że my chcemy się w tych wszystkich rozważaniach wtedy, to było siedem lat temu, cofnąć do komuny, gdzie wszystko państwo musi kontrolować, a nie wymuszać wszystko to wolnym rynkiem. I teraz chciałbym wbić szpilkę w nasze środowisko specjalistów, inspektorów B H P, B H P-owców, jak to się ogólnie mówi. Co jest z nami nie tak? Na pierwszym forum było czterysta osób. Tutaj po wystąpieniach publicznych oficjeli zostało może sto dwadzieścia, mniej więcej tyle było na kolacji. Odliczyć partnerów, handlowców, patronaty medialne, ludzi z zusu, pipu, ciopu, nie wiem, może dziewięćdziesięciu specjalistów z całej Polski, naprawdę dziewięćdziesiąt osób tylko przyjeżdża na forum służby B H P. Teraz pytanie, czy po prostu nas nie stać? Czy nas to po prostu nie interesuje? Sądząc po poziomie pytań, yy, mamy elementarne braki w wiedzy. Ja pomijam już na drugim forum służby B H P takiego pana koło sześćdziesiątki, który nawet nie znał terminu loto i pytał się, kiedy w Polsce obowiązkowe będą kłódki w rozdzielniach, bo widział je w Niemczech. Jeśli nie będziemy się szkolić, jeżeli nie będziemy rozmawiać z ekspertami, łapać kontakty, zapraszać przedstawicieli na prezentację, gdzie możemy dogłębnie dowiedzieć się w szczegółach, jak rozwiązać nasze problemy, to my nie poruszymy się do przodu. Oczywiście można dalej przykładać łopatką z kubki na kubkę, zamiast rozwiązać coś systemowo, ale to jest nie tędy droga. Nie poruszymy się w naszym bezpieczeństwie, nie poprawimy tej kultury B H P w Polsce, jeśli my sami nie będziemy też w pewnym sensie takimi inicjatorami po prostu tych zmian. I tak jak powiedziałem wcześniej, rozmawiamy o przemyśle cztery zero, o sztucznych rozwiązaniach sztucznej inteligencji i tak dalej. A my jesteśmy naprawdę przemysł dwa zero. I rozwiązania nasze B H P bardzo często są jak w przemyśle dwa zero. I podsumowując już na sam koniec mojego i tak za długiego monologu i sprawozdania z siódmego Forum Służby B H P, chciałbym Was zachęcić, żeby przyjeżdżać na takie eventy. Odłóżcie sobie, nie wiem, sto złotych miesięcznie i e, przyjedźcie na ósme Forum Służby B H P. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie takie organizowane. A właśnie po to, e, żeby rozwijać e, swoje umiejętności, dowiedzieć się, e, jak możemy jeszcze poprawiać to bezpieczeństwo. Jak nierozwiązane nasze problemy mogą znaleźć realne rozwiązania u naszych partnerów, u tych, którzy przyjeżdżają na te konferencje i mają swoje stanowiska. Masę ryzyk, których tak naprawdę nie znamy, którymi nie zarządzamy, bo o nich nic nie wiemy, występują w naszej przestrzeni, w przestrzeni naszych firm. Zachęcam Was, żeby podnosić swoją wiedzę, bo tak jak wcześniej powiedziałem, jeżeli my nie będziemy tymi katalizatorami tych zmian, to bezpieczeństwo w Polsce się nie poprawi. Bądźcie po bezpiecznej stronie. Cześć.